Teraz o zabranie głosu poproszę doktora Ireneusza Jabłońskiego. Temat wystąpienia to ustawa Wilczka. Jak zdobyliśmy przewagę konkurencyjną w Europie.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Co prawda chciałem zaproponować temat, jak zbudowaliśmy przewagę konkurencyjną w Europie, ale myślę, że treść jest podobna. Ja tu z panem Stanisławem miałem okazję wymienić kilka zdań, korzystając z bliskości, bo ja znam odpowiedź na postawione na koniec wystąpienia pytanie, czy w systemie demokratycznym te zmiany są możliwe. No, tak jak mówię, ta odpowiedź padła w jednym z felietonów, ale wtedy przypomniałem sobie, moim zdaniem bardzo ciekawą książkę z zakresu political fiction pana Waldemara Łysiaka, Flet z Mandragory. Tam jest opisana metodologia dochodzenia do warunków, w których są możliwe daleko idące zmiany. Gorąco polecam, bo to ciekawa, ciekawa i krótka lektura. Natomiast przechodząc do meritum. Otóż, proszę Państwa, jak wiemy, Edynburg jest drugim co do wielkości miastem Szkocji, jest takim Krakowem na nasze warunki, składającym się z dwóch części, średniowiecznej i XIX-wiecznej. Ta średniowieczna zbudowana jest wokół drogi, którą nazywają King's Mile, która prowadzi z górnego zamku królów szkockich do dolnego zamku, który jest siedzibą, było i jest siedzibą Windsorów. Mniej więcej w 2/3 drogi, idąc z góry w dół, po lewej stronie jest stary kościółek XVIII-wieczny, a przy nim niewielki cmentarz. Cmentarz, na którym znajduje się odrestaurowany grób naszego patrona Adama Smitha. Adama Smitha, który był jednym z dwóch, trzech największych myślicieli szkockiego oświecenia razem z Hume'em, czyli tego oświecenia, które było w kontrapunkcie do tego, co jest wykładane nam w podręcznikach jako oświecenie francuskie. Głównym odkryciem Smitha w dziedzinie ekonomii, który był filozofem, prawnikiem, jest stwierdzenie, że źródło bogactwa narodów pochodzi z pracy, z efektywnej pracy, dobrze zorganizowanej pracy. I to odkrycie jest szczególnie cenne przy analizie tego, co wydarzyło się na przełomie lat 80. i 90., co jest dzisiaj przedmiotem dyskusji. Otóż ta ustawa wprowadzona przy tej motywacji, o której mówił pan Stanisław, ale z tymi skutkami, o których mówili inni przedmówcy, otworzyła możliwość budowania zamożności i samodzielności ekonomicznej naszych rodzin i kraju jako takiego właśnie dzięki pracy. Bo warto przypomnieć sobie tutaj, młodsza część audytorium pewnie nie pamięta, ta historia dotychczas nie została dobrze opisana, czym był PRL w swoim schyłkowym okresie. Wprowadzony przez pana skądinąd profesora Zdzisława Sadowskiego manewr cenowo-płacowy w roku 87 zaowocował tym, że już w roku 90 mieliśmy 600% inflację. Rezerwy walutowe, które były wtedy w NBP-ie, wynosiły nieco ponad miliard dolarów. Dzisiaj mamy 120, a może i więcej.
Było w Polsce wtedy tylko 1800 telefonów stacjonarnych, 1 800 000 telefonów stacjonarnych. Nie do uwierzenia, prawda? Na tej sali mamy pewnie kilkaset telefonów komórkowych. I wreszcie liczba samochodów przy dużym komponencie samochodów ciężarowych była 7,5-krotnie niższa niż jest obecnie, mniejsza niż jest obecnie. Tak zaczynaliśmy przygodę z wolnym rynkiem na podstawie ustawy Wilczka. Co się stało? PRL, tak jak i cały blok, po prostu zbankrutował. Tak, zbankrutował, o czym też tu było mówione. I zbankrutował nie tylko w ten sposób, że był niewypłacalny, ale również okradł nas z naszych oszczędności. Ludzie mieli powpłacane pieniądze w formie oszczędności na tak zwane mieszkania spółdzielcze, za które przy tej inflacji i po zmianach systemowych mogli sobie kupić w najlepszym wypadku część kuchni w takim mieszkaniu. Wartość złotowa została przeceniona aktywów o 14%, wartość dolara, siła nabywcza spadła o 7%. Także taki był punkt startu wtedy, kiedy zaczynaliśmy tą przygodę. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że zarówno wtedy, czy dlaczego mówimy o tym? Dlatego, że zarówno wtedy, jak i dzisiaj kraje nie tylko budują swoją wewnętrzną zamożność, a tym samym wewnętrzne bezpieczeństwo ekonomiczne, a z niego może wynikać bezpieczeństwo militarne i polityczne, ale również, a może dla realizacji tych celów, muszą wpisać się w rywalizację międzynarodową. A państwa, zresztą podobnie jak i miasta, konkurują na podobnych zasadach, czy w oparciu o podobne kryteria, jak wielkie przedsiębiorstwa czy wielkie korporacje. Trzeba zdefiniować swoje aktywa, swoje umiejętności, te, na których można budować przewagi konkurencyjne, je rozwijać po to, żeby te przewagi skutecznie budować i stale analizować to, co jest siłą oddziaływania i co daje wygraną w tej rywalizacji gospodarczej, a w efekcie końcowym politycznej naszym sąsiadom. Otóż z takim kapitałem, jaki wtedy mieliśmy, o którym tutaj mówiłem, plus zapóźnienia cywilizacyjne, zapóźnienia technologiczne i spory jak na tamte czasy dług, aczkolwiek i tak będący tylko w porównaniu z dzisiejszym kroplą, mogliśmy skoncentrować się na wykorzystaniu tego jedynego w tamtym czasie naturalnego zasobu, jaką była przedsiębiorczość i pracowitość Polaków. Zgodnie z tezą Smitha to pozwala na budowanie bogactwa narodów i to się właśnie stało. Ustawa Wilczka, która miała 54 artykuły, z czego 25 merytorycznych, 29 mówiących o przepisach przejściowych. Te 25 merytorycznych, które było rzeczywistą zmianą ustroju, o czym tu już mówiono, i definiowała zasady, na których działalność gospodarcza może być prowadzona, została zapisana na 4,5 strony formatu A4. Następne 4 strony to są wymieniane przepisy, które tracą moc albo są gruntownie zmieniane.
Pierwszy artykuł tej ustawy, tak jak już tu wielokrotnie mówiliśmy, mówi: podejmowanie i prowadzenie działalności gospodarczej jest wolne i dozwolone każdemu na równych prawach z zachowaniem warunków określonych przepisami prawa. Czy może być coś bardziej jednoznacznego i prostszego? Przywoływany tutaj artykuł 11, w którym zdefiniowane są działalności czy aktywności gospodarcze, dziedziny działalności gospodarczej objęte licencjami i koncesjami, mówi w drugim artykule, w drugim ustępie, przepraszam. Rada Ministrów może w drodze rozporządzenia wyłączyć z obowiązku uzyskiwania koncesji niektóre rodzaje działalności gospodarczej wymienione w ustawie pierwszym. Proszę Państwa zwrócić uwagę, Rada Ministrów, czyli organ wykonawczy, może zmniejszyć, wyłącznie, nie zwiększyć, tylko zmniejszyć domenę ingerencji państwa i ograniczeń prowadzących w obszarze prowadzenia działalności gospodarczej. Jak to brzmi na tle dzisiejszych rozporządzeń, dzisiejszej logiki, albo w zasadzie pseudologiki tworzenia prawa, to myślę, że każdy z nas potrafi to samodzielnie ocenić. Ta ustawa była, i tutaj odniesienie może zdaniem do ciekawego bardzo wykładu na temat mitologii, przeżyciem mojego pokolenia. To my wtedy, kończąc studia, będąc 20- czy 30-latkami, byliśmy w pierwszej linii frontu i chciał nie chciał musieliśmy rozpocząć przygodę z budowaniem nowego rynku, zasad wolnorynkowych, nowej gospodarki, nie mając praktycznie nic albo bardzo niewiele. Ta przygoda została, tak jak już też mówiono, zatrzymana. Zatrzymana po części pewnie z tych powodów, o których mówił pan Stanisław, ale po części też z nieprzygotowania intelektualnego ówczesnych liderów naszego kraju. Bez to, o czym mówił z kolei dr Siodmok, bez prawa własności, czyli z pozostawieniem w domenie publicznej ogromnego majątku, nie była możliwość wykorzystania wszystkich walorów wolności jako takiej, a doprowadzenia 7 pierwszych lat wprowadzenia ustawy Wilczka. Jest to jedyny znany mi kapitalny opis tych zmian ustroju gospodarczego i efektywności wytwarzania, który wtedy nastąpił. Tam między innymi Państwo znajdą taką refleksję, że efektywność wykorzystania majątku w tych małych firmach, które wtedy powstawały, niewiele z nich urosło do średnich, była dwuipółkrotnie wyższa niż w dużych firmach postpaństwowych, bez względu na to, czy one zostały tymi państwowymi, czy się przekształcały. Dynamika zdarzeń, czyli dostosowanie do warunków rynkowych, była znów dwu-, trzykrotnie większa, czyli szybciej te firmy reagowały na potrzeby. Natomiast zmiana tych zasad, tak jak tutaj już mówiono, ustawa sama formalnie obowiązywała przez 12 lat, bo formalnie ją zastąpiono 1 stycznia 2001 roku ustawą tak zwaną ustawą Hausnera, która nomen omen miała już inny tytuł i nazywała się Prawo działalności gospodarczej, prawda? Prawo działalności gospodarczej. A pierwszy artykuł tej nowej ustawy brzmiał: Ustawa określa zasady podejmowania i wykonywania działalności gospodarczej na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej oraz zadania organów administracji rządowej i organów jednostek samorządu terytorialnego w zakresie działalności gospodarczej. Jeżeli Państwo tylko literalnie porównają treść tych dwóch pierwszych artykułów, to zauważą istotną zmianę jakościową, zmianę wręcz aksjologiczną rozumienia aktywności gospodarczej człowieka jako naturalnej wolności. Poza tym ustawa ta miała już 100 artykułów, prawda, i była obudowana w tamtym czasie pewnie kilkuset ustawami szczegółowymi. Zatem w jaki sposób my możemy skutecznie podjąć, po tym jak nam istotnie zamknięto drogę swobody działalności gospodarczej, rywalizację międzynarodową, po to, abyśmy nie byli, tak jak już też dzisiaj mówiono, w Polsce wyrobnikami, we własnym kraju wyrobnikami, albo żeby nasza młodzież, najlepiej wykształcona przecież procentowo przynajmniej od wielu pokoleń, musiała szukać swoich szans życiowych w Londynie, Berlinie czy gdziekolwiek indziej, na ogół pracując znacznie poniżej swoich możliwości. Otóż no po pierwsze, jak zawsze potrzeba refleksji nad tym, co jest przyczynami tego stanu rzeczy, a to dzisiaj zostało wyraźnie po raz kolejny, bo my się w podobnym gronie prelegentów i części uczestników spotykamy, wyartykułowane. Ale to wasze pokolenie powinno świadomie zacząć mówić o tym i wręcz żądać tego, aby przestano tworzyć warunki, które czynią z was półniewolników albo w najlepszym wypadku wyrobników z pokazaniem, że jak się nie podoba, to proszę jechać sobie do bogatej i zblazowanej Unii po to, żeby tam być z kolei wyrobnikiem i obywatelem drugiej kategorii. Proszę Państwa, bo te mity o tym, że tam odnosimy, czy nasi rodacy odnoszą spektakularne sukcesy, to są dobre na słaby scenariusz dla telenoweli. Ja w swojej karierze zawodowej między innymi odpowiadałem za program mBanku dla polskich emigrantów. Zatem chciałem, czy tworzyłem struktury tego banku i usługi bankowej dla polskich emigrantów w Niemczech, Wielkiej Brytanii i Irlandii. I bardzo starannie te środowiska rozpoznałem od strony socjologicznej, ekonomicznej czy nawet prawnej po to, żeby dać im propozycję korzystania z tej usługi, czyli de facto możliwości utrzymania płynnych i niedrogich w obsłudze relacji finansowych z rodzinami mieszkającymi w kraju. Obraz ten jest znacznie odbiegający od tej idylii, która jest przedstawiana w propagandzie bieżącej i nie życzyłbym sobie, żeby moje dzieci, które dorastają właśnie, były, czy żeby ich udziałem była większościowa przygoda tych, których naszych rodaków tam spotkałem. Rodaków, którzy ciężko pracują, tak? To trzeba wyraźnie powiedzieć, ciężko pracują, ale ta praca jest daleka od ich ambicji i możliwości.
Tak, już dwa zdania końcowe. Zatem ustawa Wilczka jako rzeczywista zmiana ustroju i wręcz to, co mówimy, być może nawet w kategoriach pewnej mitologii, ale do mitów trzeba się przecież umieć też odwołać, konstytucji gospodarczej jest niedościgłym aktem nie tylko ze względu na treść, o których tutaj mówiliśmy, ale również na formę pisania. Powinna być punktem odniesienia czy swego rodzaju instruktażem, jak tworzyć proste, zrozumiałe i jednoznaczne, na ile to możliwe prawo, bo to też jest dorobkiem i to też jest wartością tej ustawy. A na koniec, próbując odpowiedzieć na pytanie, które już padło dzisiaj, czy taka zmiana, czy takie przywrócenie tych swobód jest możliwe. Otóż warto tutaj posłużyć się dwoma przykładami. Jednym z obszaru logiki modalnej. Jedno z praw tej logiki mówi, że wszystko to, co jest konieczne, jest możliwe. Poprzez fakt, że jest konieczne. I drugie, za świętym Franciszkiem, który powiedział, że najpierw spróbuj to, co jest bliskie, zrobić, później zrobisz to, co wydawało się nieosiągalne, a na koniec dokonasz tego, co wydawało się niemożliwe. Zatem działajmy w tym duchu i czekajmy na momentum, w którym nasze racje będą mogły zmaterializować. Dziękuję.
Jak pan myśli, panie Ireneuszu, czy będzie jakiś efekt tej konferencji?
Myślę, że tak, bo mamy na sali większą część audytorium składającą się z młodych ludzi, jak się należy domyślać, studentów. I takie treści, jakie im tutaj przekazujemy, oni nie mogą usłyszeć tylko od nas, ani w mainstreamie, ani na uczelniach. Niestety tych wydawałoby się oczywistych praw, te zarówno z obszaru ekonomii, jako nauki społecznej, doświadczenia gospodarczego, czy naszej najnowszej historii, niestety nie usłyszą.
To w takim razie, chociaż mamy tutaj wypełnioną prawie aulę, co jakieś nadzieję daje, że środowisko wolnościowe nie jest tak mikroskopijne, jak wielu ludzi, wielu obserwatorów polityki je uważa, to jednak coś w nich pozostanie, ale pytanie, czy oni pozostaną w Polsce?
No, ja mam głęboką nadzieję, że tak, mimo że obecne i wszystkie przeszłe władze robią wiele, żeby tą jedną z najlepiej w naszej historii wykształconą i znającą świat młodzież wypchnąć na garkuchnię do Wielkiej Brytanii czy place budów do Niemiec. To jest chyba ta aktywność polityczna, już mniejsza o to, czy świadoma, czy tylko wynikająca ze zwykłej głupoty, za którą powinniśmy kiedyś rządzącą Trzecią Pospolitą,
Władze Rzeczypospolitej.
za którą powinniśmy rządzących Trzecią Rzeczpospolitą kiedyś rozliczyć, bo ubytek krwi, potencjału, energii i zasobów tego pokolenia będzie bardzo trudny, a być może w ogóle niemożliwy do odrobienia.
Ja mam taką uwagę. Był niedawno Dzień Wolności Podatkowej, który oczywiście też jak co roku Sportretowaliśmy. Zeszłoroczny Dzień Wolności Podatkowej, chociaż przypadał parę dni, no 2 dni później, obejrzało załóżmy 100% naszej widowni. To było parę tysięcy osób zaledwie. W tym roku, już trochę czasu upłynęło, obejrzało tego połowa. Moje nadzieje na to, czy ci młodzi ludzie tutaj obecni na konferencji zostaną w Polsce, są bardzo nikłe.
Ja podzielam tą troskę i obawę. Obawiam się, że jeżeli nie zmieni się istotnie polityka społeczna, a jej częścią jest polityka gospodarcza, to ten eksodus będzie kontynuowany. Ale zgodnie z tym, co mówiłem tutaj w czasie swojego wykładu, nie jesteśmy zdeterminowani. Marksizm w tym obszarze nie działa, jest fałszywą tezą. W związku z tym to, co jest możliwe, czyli przywrócenie w tym wypadku nam wolności, w tym wolności gospodarczej jako jedną z podstawowych wolności, skoro jest konieczne, to jest możliwe. Być może w obecnym dość niefortunnym systemie politycznym i paradygmacie demoliberalnym musimy po raz kolejny dojść do ściany, tak jak doszliśmy za późnego PRL-u i dopiero po zderzeniu się z tą ścianą nastąpi refleksja, a w jej konsekwencji istotna zmiana systemowa, bo tutaj nie ma czego naprawiać. Trzeba po prostu zmienić system gospodarczy, a na jego podstawie również część systemu politycznego, przywracającego nam z jednej strony wolności gospodarcze, a z drugiej wprowadzającego te wartości, które od setek lat pozwoliły rządzić się wspólnotą. Wartości polegające czy oparte na odpowiedzialności, oszczędności, roztropności i wolnej woli każdego dorosłego człowieka.
No tak, ale to perspektywę snuje pan dosyć straszną. Młodzi ludzie, my pamiętamy kryzys lat 80. i bankructwo systemu socjalizmu realnego, ale jeżeli pan mówi, że trzeba znowu dojść do takiej samej ściany, to młodzi tym bardziej uciekną z Polski, bo to już jest możliwe. Wtedy nie było to możliwe, prawda?
Już było, bo warto zwrócić uwagę, że na skutek polityki prowadzonej przez towarzysza generała Jaruzelskiego z Polski wyjechało 1 100 000 ludzi, głównie młodych mężczyzn, którzy, i to jest moje osobiste doświadczenie, tak, dzisiaj szacuje się, że 3 miliony i obu płci.
Ale nie miliony jak obecnie.
Ale w tamtym czasie ten eksodus związany głównie z sytuacją ekonomiczną i w jakiejś części sytuacją polityczną został odwrócony. Warto przypomnieć, że na początku lat 90. właśnie między innymi za sprawą ustawy Wilczka, która dawała nam swobody znacznie większe niż w krajach emigracji, spora część tych ludzi, trudno powiedzieć ile, bo badań niestety nie prowadzono, ale myślę, że w setkach tysięcy liczona, wróciła do kraju. Mało tego, był to okres, kiedy Polonia Polska, szczególnie ta brytyjska czy
Starszej emigracji.
amerykańska, czasami w drugim, trzecim pokoleniu, bardzo poważnie rozważała, jeżeli nie powrót, to przynajmniej zaangażowanie Swojej aktywności gospodarczej w sprawy polskie. I znów domykając ten zakres swobód, my tych naszych rodaków lub ich potomków skutecznie zniechęciliśmy. Ale oni cały czas są i cały czas w tych krajach, w których mieszkają, się bogacą. Zatem jest to taka naturalna rezerwa, do której moglibyśmy się odwołać wtedy, gdybyśmy tutaj w kraju potrafili stworzyć warunki do tego, żeby oni chcieli do nas ze swoimi doświadczeniami i kapitałami wrócić.
Doświadczenie to oni mają pewnie dużo lepsze niż politycy w Polsce, no, ale mamy sytuację, w której <laughs> legendarny działacz opozycyjny i to opozycji takiej radykalnej, czyli Solidarności Walczącej, obecnie poseł Kornel Morawiecki, wzywa swojego syna, który akurat przypadkiem jest premierem, do podwyższania podatków.
No cóż, tak to bywa z legendami, prawda, że legenda nie uzasadnia przyjmowania a priori, że jest to racjonalne czy choćby sensowne wypowiedzenie zdania czy opinii na tematy, które nie są chyba główną domeną aktywności skądinąd szanowanego pana marszałka seniora. Lepiej by było, żeby nie nadużywać legendy w ten sam sposób, jak nadużywali to celebryci, prawda, wybitni artyści do niedawna uważali, że mają monopol na formułowanie tez dotyczących organizacji państwa, nawet w obszarze gospodarczym, a już na pewno politycznym. Ktoś, kto pisze dobre książki czy kręci dobre filmy, jest ceniony i szanowany właśnie za to, a nie za urządzenia państwa bez zrozumienia tego, jak państwo nasze w takim momencie, w jakim jesteśmy, powinno być urządzane. A warto zwrócić uwagę, że punktem odniesienia dla nas nie powinny być bogate, zblazowane, zadłużone i zdemoralizowane państwa Zachodu, tylko te państwa wtedy, kiedy były takimi jak nasze, co do stopnia zamożności, wyznawanych wartości i stopnia organizacji, a to miało miejsce 30-40 lat temu. I gdybyśmy chcieli taki portret tamtych państw, prawda, bogatych Niemiec, Francji czy nawet Wielkiej Brytanii, czy choćby tygrysów azjatyckich sobie przypomnieć, to byłoby nam znacznie łatwiej zrozumieć, co było źródłem ich niebywałego sukcesu ekonomicznego, który dzisiaj systematycznie trawią.
To są słowa Friedmana o tym, że Polska powinna być taka, jak w tamtych latach były państwa na dorobku, a nie obecnie, no chociażby sprawa Chin 30-40 lat temu to po prostu było jeszcze strasznie zapóźnione cesarstwo wschodnioazjatyckie. Po towarzyszu Mao to po prostu zdemolowane do imentu.
Tak, a mimo to tamtejsza elita, przecież nie wywodząca się znikąd innych jak z partii komunistycznej, Ale myśląca w kategoriach państwa i z pewną strategiczną wizją, potrafiła dokonać kopernikańskiego zwrotu, który musi budzić podziw i szacunek. Ale zanim to zrobili Chińczycy, to było udziałem Koreańczyków, wcześniej Japończyków, Tajwańczyków, Singapurczyków, a na gruncie europejskim Irlandczyków, żeby daleko nie szukać. Zatem tych wzorców z obcych obszarów kulturowych i naszych obszarów kulturowych mamy przecież wystarczająco dużo. Trzeba tylko chcieć sięgnąć po nie. Natomiast to, co obserwujemy, czyli takie bezrefleksyjne, żeby nie powiedzieć niemądre, małpowanie tego, na co dzisiaj trawią swoją energię i pieniądze bogate państwa zachodnie, jest po prostu miarą intelektu tego, który to w ten sposób widzi.